Dobrze, leci, no. Wszystko to z okna leci. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was w tym remontowym dniu jedzenia. Obserwujący na Instagramie to wiedzą już, że przenosimy się do nowego lokalu. I teraz nasze życie, no, wygląda jak wygląda, no. Witam w Podketo, takim przeprowadzkowym, tak to teraz wygląda.
Koniec Podketo, Rafał?
Nie, dopiero początek. Stąd doceniam, że w tak wymagającym czasie w ogóle mam jakieś jedzenie i to tak pięknie podane. Tym razem przepiękna, przez moją Wiki zrobiona jajecznica. Jakoś tak lepiej to wychodzi, nie wiem. Moje to tak się rozlewa zawsze, nie wiem, no taka obleśna się robi. Do tego ogórek kiszony, skiśnięta kiełbasa długo dojrzewająca, jakieś pierdoły i oczywiście nasze nowe wypieki, które znajdziecie na Podketo. Świeżo wypiekana kajzerka, 5 gramów węglowodanów w 100 gramach oraz takie właśnie fajne, pikantne paluszki jako przekąska, 4 gramy węglowodanów w 100 gramach. Zapraszam serdecznie, w weekendy zbieramy zamówienia, a później we wtorek świeżutkie bułeczki idą do Was. Na drugi natomiast posiłek, co tam zjadłem? Jaja będą znowu?
Tak.
Tak? <laughs> Ale fajnie. A w jakiej postaci teraz? <laughs> Co to będą za jaja teraz? Ale fajnie, znowu jaja, tak lubię jaja.
Nie
<laughs> Pokaż, a jakie? Teraz takie, to inne takie trochę, no rzeczywiście, ale fajne. Przepięknie podane. Tym razem o dziwo jaja, ale w innej formie, bo takiej rewelacyjnej, półpłynnej, takiej jak lubię. Trochę kiełków jako zielone uzupełnienie witamin i minerałów, dwa śledzie, czyli moja bomba omega-3, pieczywko spod keto, raz jeszcze i grubo, grubo masła, orzechy włoskie und śmietana. Tyle. Zakupów niestety tym razem nie było, bo i w sumie kiedy, to pokażę wam, co mamy w lodówce na przykład. Jak to jest, jak to wygląda. O proszę. A lodówka obfitości wygląda wręcz niesamowicie i zwyrolsko. Masło, ser żółty, masło takie napoczęte, wiejskie jaja, kiełki, musztarda, <laughs> majonez, ser żółty, śledzie, kefir i w sumie tyle. Tyle. A skiśnięta kiełbasa jeszcze tu była. I to już chyba wszystko na dziś. Oczywiście teraz jakieś sceny dodatkowe, już niedługo jakieś konkretniejsze filmy, no bo na razie tak to wygląda. I co? Do następnego odcinka. Dzięki! Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zaczynamy tego vloga dzisiaj. Tak o, po prostu jak siedzę, nieumyty, śmierdzący, czasem większość mężczyzn zna taki stan, nawet nie czasem, on często dosyć występuje, nie Piotr?
No, codziennie prawie.
<laughs> Prawie codziennie. No nie, no u mnie tak co drugi dzień. Zapraszamy na... To będzie świętolog w ogóle.
No,
To jest pierwszy świętolog, moi drodzy. Chciałbym zapowiedzieć świętolog. Jak spędzamy święta z Piotrkiem? Oczywiście po polsku bardzo, czyli przy remontach. Odliczamy. Świętolog numer 1.
Te klucze to są do tamtego lokalu. Te też nie, bo to są do mieszkania tego nowego. Te są do starego mieszkania, więc zostało mi tylko... O tu, koło tych kluczy.
Nie wziąłeś, a wziąłeś. Bułą? A pokaż, jak buła wygląda.
Buła?
Co to jest buła?
Buła to jest to. Jak się bułą otwiera, to ona tu wali zawsze. <laughs> I wszystko psuje. I to nie tak, że tylko tutaj tak jest, tylko to jest wszędzie tam, gdzie ja mam kontakt z czymkolwiek, z jakimiś drzwiami.
Nie widać nic. To buła zrobiła, niestety.
Witam w Podketo, takim przeprowadzkowym, tak to teraz wygląda. Co jest takim, moi drodzy, fundamentem, co się przenosi pierwsze na nową firmę? Oczywiście, że siłownia się przenosi i teraz właśnie to robimy. Zapraszamy na ten krótki, merytoryczny film. Będzie dużo treningu, będzie dużo różnych ćwiczeń pokazanych, więc ci, co chcieli zawsze taki reportażowy film, który by pokazywał jakieś tam treningi, jak ćwiczyć przede wszystkim, no to to jest to teraz. Nowe Podketo. O, gdzieś ty skręcił, przecież tam było Podketo.
Nie, pomyliło mi się coś chyba.
Teraz jedziemy tu, teraz będzie nowe Podketo tutaj. Patrzcie, jakie kurde standardy, jakie wszystko.
Ja nie wiem, czy się będę umiał zachować, Rafał.
Ja też nie wiem, Piotrek, takie chamy przyjechały, a tu takie samochody eleganckie. To co, faktycznie na nogach chcesz tu nosić? I syna.
Weźmy gówno najpierw takie, a potem będziemy nagrywać, wiesz?
Najgorsze <laughs> gówna. Dobra, to weźmy gówna najpierw, Piotrek. Oto, tym razem ty to niesiesz, bo ja już nie mogę.
To jest gorąco, ciężko.
Dobra, Piotrek, to ja śmieci se wezmę, dobra? Nieś, nieś. Piotrek, co tam niesiesz takiego ciężkiego, co? Dobra, to tak troszkę inaczej jest. O kurde mać. Ale ładnie, Piotrek, to odmalowali nam. Zgłupieli chyba. <laughs> Nie się.
Otwieram.
To jest otwarte? I to już jesteśmy odgrodzeni tu? Jak zarąbiście. Gdzie sobie siłownię robimy? Połóż w kącie, Piotrek.
Ja muszę zejść poprawnie z tym, bo chłopie.
Apa.
Dlaczego takie zawinięte to jest? Co to się stało?
A wiesz, to gówno ich to obchodzi, co ja niosę. Należy wspomnieć, że wielu ludzi ma różne zboczenia. Ja jestem zboczeńcem z tego rodzaju, który po prostu nie lubi afiszować się z tym, co nosi. I moi drodzy, i zamiast sztangi, moi drodzy, co wynosimy? <laughs> Abażur wynosimy. Nikt nie wie tak naprawdę, co to jest. Różne mają zboczenia. No, jeden tam myje ręce 10 razy na dzień, drugi znowu tam kąpie się 3 razy dziennie, to już w ogóle jest wyrolstwo. 2 razy się kąpać dziennie, to już jest wyrolstwo dla... Seria numer 1, wykroki z tymi. Co to jest? Ze sztangielkami, powiedzmy. Jedna seria po 2 piętra. Tu masz technikę, słyszysz? Żeby wiedzieli, jak robić, to powiedz od razu technikę.
Tak, dobrze, to trzymamy przede wszystkim się prosto, na prostym kręgosłupie i kolana zdecydowanie muszą wyprzedzać palce. Bardzo mocno, tak teraz pokazuję, <laughs> bardzo mocno. Im większy ciężar, tym lepiej. Fuczeć trzeba dużo, fuczeć przede wszystkim. <laughs> O tak, o tak, i to jest poprawna technika.
I tak całą drogę szedł. To jeszcze paczuszka została jedna. Bo abażur już wyniesiony, prawda?
A bardzo już tak. Właśnie jak szukałem lokalu, to zawsze, żeby takie coś było. To było najważniejsze dla mnie, żeby to było.
No jest, w końcu. Dobra, teraz cardio sukinsyna. Dobrze!
Nie da się, Piotrek, tego do góry tam wynieść?
Przez okno? Próbuj. Dobrze, leci, no.
Chłopie.
Wszystko przez okno leci. O, pięknie idzie.
Wszystko leci, chłopie, ale...
No wszystko leci, tak, wszystko leci przez okno.
Ja tu Słyszysz?
Popatrz.
To teraz wyłącz, ja tu podmiotę trochę wszystko i wywalimy na zewnątrz.
Dobra, dobra, no. Nie będę tego nagrywał.
Opowiem ci o starym kalafiorze. Opowiedzieć ci?
Opowiedz, no, jak to było, Wiki, powiedz.
Jak jadłeś starego kalafiora.
Ja nie jadłem starego kalafiora, to ty jadłaś starego kalafiora.
Tam jest dużo krewetek, 12 zł.
Piotr by się nie dał oskubać.
A teraz jeszcze jest na promce.
Ja cały czas mówię o cenie za kilogram.
Dobra, zakupy jak zwykle klasycznie.
Ale to są trochę droższe.
No te są trochę droższe, ale to już no, do takiego lokalu to niestety.
A dlaczego ten jest droższy? Niby to samo, wymiary te same.
Piotrek, wszystko ja przeniosłem.
Dlaczego on jest droższy?
Nie wiem, ty się zastanawiasz, a ja wszystko sam załadowałem, jedziemy.
No bo ja nie lubię takich dziwnych rzeczy, że coś jest droższe bez powodu.
Zaraz powiem. To tak chyć, Piotrek, jak babę.
Ładujemy.
Z regałem to jak z babą.
No tak porządnie, tak?
Porządnie, tak jak swoją, o właśnie.